Dzień dobry. Dzisiaj środa przedświąteczna, 8 kwietnia, ostatni dzień nauki zdalnej przed świętami i ostatni filmik. Witam Was serdecznie i chciałam rozpocząć dzisiejszy filmik od przyznania się do czegoś. Na ostatnim moim filmie, kiedy kot wszedł mi w kadr, nie wiem czy pamiętacie, musiałam go pogonić, okazało się, że strącił jedną z kartek, które przygotowałam sobie, żeby pamiętać o wszystkim. Wiecie, co było na tej kartce? Na tej kartce były pozdrowienia dla tych osób z klasy, których jeszcze nie zdążyłam pozdrowić we wcześniejszych filmikach. Teraz już jestem przygotowana, zrobiłam sobie większą kartkę. Kota zostawiłam za zamkniętymi drzwiami tam daleko, więc nie będzie mi przeszkadzał i chciałam zacząć dzisiaj od pozdrowień. A więc serdeczne pozdrowienia dla Emilki i jej braciszka oraz pieska Fiony, dla Oli i jej kota, Karolinki, Bartka, Hani i jeśli kogoś jeszcze nie pozdrowiłam, zdaje się, że Łukasza, ale już nie jestem pewna, to przypomnijcie mi, albo wstawcie komentarze pod filmikiem, albo napiszcie do mnie na Librusie, albo za pośrednictwem rodziców, bo nie chciałabym kogoś pominąć, a mogło się tak zdarzyć, że jednak o kimś zapomniałam. Wtedy zacznę od następny filmik od pozdrowienia właśnie tej osoby. Dobra, temat dzisiejszego filmiku to są lasy strefy umiarkowanej. Co to jest ta strefa umiarkowana? To jest strefa klimatyczna, w której my mieszkamy. Te lasy, które Wy widzicie naokoło, które znacie ze spacerów, schodzenia na grzyby czy ze spacerów z pieskiem, takie lasy występują tylko w strefie umiarkowanej, czyli tam, gdzie my żyjemy. Na prezentacji, która tutaj się będzie w międzyczasie na filmiku też pojawiać, będziemy mieli przykłady takich lasów. Zacznę od dwóch zdjęć z Białowieskiego Parku Narodowego, z Puszczy Białowieskiej. Bardzo ładne, klimatyczne. Jest to ostatni pierwotny, duży las w Europie. Jest to park narodowy właśnie po to, żeby chronić takie lasy, jakie istniały kiedyś, zanim ludzie zasiedlili tak mocno Europę i Polskę. Duże obszary pierwotnych lasów, w które nie ingeruje człowiek. Mam nadzieję, że może kiedyś pojedziemy tam na wycieczkę. To są lasy strefy umiarkowanej. I zobaczcie, tutaj jest taka plansza ziemi. Tak, na środku mamy strefę międzyzwrotnikową, czyli taki pasek naokoło równika po dwóch stronach.
Strefa umiarkowana jest na półkuli północnej i na półkuli południowej za strefą międzyzwrotnikową w stronę bieguna Ziemi. Czyli mamy tak, na środku, tak jak widzicie, strefa międzyzwrotnikowa, wyżej i niżej strefa umiarkowana i im bliżej biegunów, tym się pojawiają na półkuli północnej i południowej strefy podbiegunowe. My żyjemy w strefie umiarkowanej i to, że nazywa się to strefa umiarkowana, w nazwie jakby zawiera się temperatura i klimat. To jest strefa oświetlenia Ziemi, gdzie słońce pada nieco mniej niż w strefie międzyzwrotnikowej, a więc Ziemia nagrzewana jest troszkę mniej i słońce, przesuwając się w swoim pozornym ruchu na niebie, oświetla w czterech różnych porach roku z różną intensywnością strefy umiarkowanej. W przeciwieństwie do strefy międzyzwrotnikowej wyróżniamy tutaj wyraźnie cztery pory roku, a więc wiosna, lato, jesień i zima. Najwięcej słońca pada w lecie, najmniej w zimie, dlatego w lecie jest najcieplej, a w zimie jest najchłodniej. Ponieważ zmieniają się pory roku, razem z porami roku zmieniają się też temperatury i zmienia się też ilość opadów. W zależności od tego właśnie kształtuje się szata roślinna, a więc także lasy, o których dzisiaj mieliśmy mówić. Las, który występuje w strefie umiarkowanej, jest lasem liściastym, iglastym lub mieszanym. Cóż to oznacza? Las liściasty, tutaj jest taka plansza z drzewami liściastymi naszych lasów. Możecie się temu chwilkę przyjrzeć. Las liściasty zawiera drzewa liściaste, czyli takie, które pozbywają się jesienią liści. Liście się przebarwiają. Zależy to od właśnie temperatury i ilości światła i opadają na zimę, a na wiosnę wraz ze wzrostem temperatury znowu się pojawiają na drzewach. Lasy mieszane to są takie, w których występują drzewa i liściaste, i iglaste, i lasy iglaste, które występują w chłodniejszych rejonach strefy umiarkowanej albo występują w wyższych górach. Dlatego, że tutaj musimy pamiętać o jeszcze jednej sprawie. W całej naszej strefie umiarkowanej, w której mieszkamy, występują też góry i w górach musimy pamiętać, że te roślinności też się zmieniają wraz z wysokością.
Pamiętacie, w czwartej klasie uczyliśmy się piętra roślinności górskiej i tam też mamy, począwszy od regla dolnego, poprzez regiel górny, aż do skał. Te lasy się zmieniają, począwszy od liściastych, poprzez mieszane, iglaste, później jest kosodrzewina, aż dochodzimy do piętra, gdzie jest tylko niska roślinność i na ostatnim piętrze są skały pokryte ewentualnie jakimiś porostami. Dobra, no więc tak, drzewa liściaste w lasach. Najbardziej pospolite są dęby, buki, brzozy, są też jeszcze inne. Możecie sobie tutaj pooglądać na kolejnych slajdach drzewa liściaste oraz w przybliżeniu, jak wyglądają liście z tych drzew, żeby podczas spaceru, kiedy skończy się już kwarantanna, można było rozpoznać drzewa też po liściach. Ok, przypatrzcie się chwilę, za chwilkę będą slajdy. Dobra. I drzewka iglaste, które występują w naszych lasach. Najczęściej są to sosny, świerki, jodły, jodły zwłaszcza na terenach górskich i limby. Cisy występują w parkach częściej niż w lasach i modrzewie. Pamiętajcie, modrzew to jest jedyne u nas drzewo iglaste, które na zimę gubi igły. Pozostałe drzewa liściaste nie zrzucają igieł na zimę, tak jak drzewa liściaste. Co kilka lat też te igły się wymieniają, opadają i wyrastają nowe, natomiast to nie jest tak jak z liśćmi, że opadają na zimę i na wiosnę odrastają. Ok. O właśnie, tutaj zobaczcie. Taki zmęczony człowieczek i jego kot przed komputerem. Krótki przerywniczek. I wracamy do omawiania lasu. W lesie mamy piętra roślinności. W lesie strefy umiarkowanej wyróżniamy 4 piętra lasu. Takie warstwy, czyli drzewa wysokie, inaczej korony drzew, troszkę niżej są drzewa niskie i krzewy. Jeszcze niżej jest podszyt, gdzie występują rośliny zielone, grzyby, maliny, jagody, kwiatki różnego rodzaju i runo leśne, gdzie występuje mech i jakieś takie drobne rośliny. W każdej z tych warstw żyją też inne zwierzęta. Każde z nich jest zasiedlone przez określone zwierzęta. Tutaj znalazłam jeszcze takie fajne puzzle do układania dla przypomnienia sobie warstw lasu. Możecie sobie spisać ten adresik i tam są do samodzielnego układania online puzzle. To będzie dla Was taka powtórka z warstw lasu.
Dobrze. I teraz na zdjęciu pokazuję Wam jeden z krzewów, który występuje w naszych lasach. Jest to wierzba biała, zrywana na Wielkanoc jako bazie. Tych krzewów jest oczywiście dużo więcej, ale nie wstawiałam już kolejnych slajdów, bo film by się zrobił za długi i nieczytelny. Tutaj dwa zdjęcia z niespotykanych zjawisk naszych lasów. Grzyby porastające pień w Puszczy Białowieskiej i jeszcze zwierzaczek występujący w okolicach Kożuchowa. Piesek wdrapujący się na drzewa. Jest to piesek mojej koleżanki. Tak reaguje na spacery na kwarantannie. Być może kiedyś go spotkacie podczas spaceru. Kolejny slajd to są jeszcze zwierzęta występujące w naszych lasach. One są tutaj na takim schemacie zebrane. Dzik, z którym też ostatnio miałam przygodę, orzeł, lis, jeleń, sarna, niedźwiedź. No akurat u nas nie występuje, występuje właśnie w puszczach albo w górach. Ryś, też bardzo rzadki, ale występujący w takich większych puszczach. Zając, wiewiórka i wilk. Dobrze, żebyście sobie te zwierzątka obejrzeli. Mało którego z tych zwierzaków będziecie mogli spotkać na spacerze, ale warto wiedzieć, że takie u nas żyją. I jeszcze plansza z ptakami śpiewającymi. Powiem Wam, że jest to moje marzenie, żeby tak sobie wszystkie te ptaki kiedyś spotkać na żywo. Kiedy wychodzę na spacer, przyglądam się i staram się zapamiętać, jaki to jest ptak, a potem szukam sobie w internecie. Niektóre z tych ptaków udało mi się spotkać, no ale nie wszystkie. I roślinki występujące w podszycie wiosną. Zrobione zdjęcia w tym roku podczas spacerów. Fiołek leśny. Napisałam Wam tutaj, może nie bardzo ładnie mi to wyszło, takie bym 4 z minusem za tą prezentację sama sobie postawiła, ale napis fiołek leśny, łacińska nazwa Viola reichenbachia. Pamiętacie? Nazwa gatunkowa wszystkich roślin i zwierząt składa się z dwóch części, jest dwuczłonowa. Jest nazwa polska i łacińska, która jest identyczna dla wszystkich nazw, na przykład fiołka na całym świecie. Czyli jeżeli nawet po niemiecku fiołek nazywa się inaczej, nie fiołek leśny, to jego nazwa łacińska Viola reichenbachia jest taka sama i po tym możemy poznać na całym świecie, że mówimy o tym samym gatunku, tak?
Roślinka, która jest pod ochroną, czyli zawilec gajowy. Nazwa łacińska Anemone nemorosa. I ziarnopłon, takie żółte kwiatki wyglądające troszkę jak słoneczka. Też tutaj Wam podałam łacińską nazwę Ficaria verna. Ok, tyle o naszych lasach. Teraz chciałabym Wam jeszcze pokazać coś, co nawiązuje do poprzedniego filmiku. Pamiętacie, mówiłam o Antonym Schmidcie i jego pasji, czyli fotografowania resoraków, tak aby wyglądały jak prawdziwe duże auta. I tutaj chciałam Wam pokazać na tej prezentacji jedno właśnie zdjęcie. Jest to malutki model samochodu sfotografowany jak prawdziwy. Weszłam sobie z ciekawości na jego Instagram. Bardzo mi się spodobało. Ciekawa jestem, czy Wam się też udało tam zajrzeć. Tutaj jeszcze zdjęcie na koniec. Pozdrowienia. Widzimy Emilkę z Fioną. Też masz, Emilka, pewnie co robić ze swoim psiakiem. Na pewno Ci umila czas, oprócz tego, który spędzasz nad lekcjami. Na szczęście dzisiaj ostatni dzień przed wolnym. I mojego niezrównanego montażysty, dzięki któremu te filmy w ogóle powstają. Dzięki, Antek. Chciałabym Wam jeszcze podziękować za ten czas spędzony wspólnie na oglądaniu filmów, na nauce. Wielkie brawa dla Was i dla Waszych rodziców. Przepraszam, coś mi tam spadło, to nie kot tym razem. Za to, że dajecie radę uczyć się zdalnie, że się mobilizujecie, że odrabiacie zadania, za to, że Wasi rodzice, chociaż mają tak dużo obowiązków i niektórzy jeszcze pracują, poświęcają mnóstwo czasu, żeby ogarnąć tę naukę. Naprawdę podziwiam, naprawdę jesteście wielcy. Wiem, ile to kosztuje czasu. Mam w domu trójkę uczniów i sama robię jakieś tam lekcje. Czekam z utęsknieniem na święta. <laughs> Dobrze, i na pożegnanie ostatni slajd drzewa widziane z góry, wtedy kiedy już zrobimy wszystkie lekcje i leżymy sobie do góry brzuchem i patrzymy w niebo. I serdeczne życzenia świąt wielkanocnych. Nie podsumowuję dzisiaj konkursu na kolację, ponieważ nie wpłynęło wiele prac. Przedłużamy konkurs. Wiem, że jesteście bardzo zajęci i pewnie nie macie głowy. Z przyjemnością będę czekała na takie propozycje po świętach. Magnesiki już się zamawiają i jadą, a ja czekam, jak będziecie mieli chwilę. Sfotografujcie coś pysznego i przyślijcie. Do zobaczenia po świętach.